Nie chodzi o sentyment, bo nie ma za czym tęsknić. Są tu cały czas. Żywe i pełne energii. Nie jako sceneria czy tło wydarzeń. Dekoracje łatwo zmieniać, a one trwają samodzielnie, niepodatne na wpływy. Nie są ciekawostką, ani lokalnym kolorytem. Tak mogą mówić tylko ci, którzy byli zbyt leniwi, żeby spędzić z nimi czas. Albo nie mieli okazji. Nie jest to też kwestia estetyki. Nie muszą się podobać, są na swoim miejscu, są zgodne z prawdą, są wiarygodne. Lubię ich towarzystwo.